Przyjechaliśmy dzisiaj do Kielc po to, żeby wspólnie z kolegami z Google'a i z Netii opowiedzieć o tym, czym jest chmura i jak można wykorzystać w prosty sposób ją w biznesie. Opowiadaliśmy o tym, że chmura zapewnia efektywność, skalowalność, łatwość, dostępność i ciągłość w prowadzeniu biznesu.
Chmura jest dla każdego, ale oczywiście nie każda chmura dla każdej firmy, nie każda usługa dla każdej firmy. Ja dzisiaj mówiłem o DRaaS-ie, który może być wykorzystywany jako usługa w chmurze również e, dla firm, które mają własną infrastrukturę u siebie lokalnie, ale mogą zabezpieczać się poprzez replikowanie swoich maszyn wirtualnych do innej lokalizacji, dzięki czemu w przypadku awarii tej pierwszej w chmurze zawsze mogą się odtworzyć. I ta usługa jest dla każdego, niekoniecznie wymaga to od nas migracji wszystkich systemów do globalnej chmury publicznej.
Jestem pierwszy raz na takim szkoleniu i warto pogłębiać swoją wiedzę i uzyskać nowe możliwości w prowadzeniu działalności i przytrzymywaniu danych firmy. Chmura u mnie w, obecnie w pracy nie jest tak powszechna. Jest to nowość, pierwszy raz jestem na takim szkoleniu. Będę chciała rozmawiać z szefostwem, z prezesem, żeby chociaż niektóre dane trafiły do chmury, żeby one były bezpieczne.
Duży jest potencjał w tym, żeby wykorzystywać chmurę do dzielenia się przede wszystkim danymi z różnymi użytkownikami, tak? Które mogą ci użytkownicy później wykorzystać do swojej pracy, podejmowania przede wszystkim decyzji. Tak? Ja w swojej pracy dużo nacisk kładę na to, żeby te dane były prawidłowe, czyli poprawne, zdobyte w procesie całym zbierania danych. Z tego względu, że widzę, że tendencja jest czasami kreowania sobie danych i raportów, a no powiedzmy szczerze, że jeżeli proces jest dobrze ustawiony, no to nie ma możliwości później kreowania tych raportów i podejmowaniu błędnych decyzji. Tak? Stąd na tym mi zależy w, w codziennej pracy.